Bo ten ciągnik to nie jest lipa. Pożyczył mi go, ja go poprosiłem. Żniwa wszystkie hektary zrobiłem.
Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich. Dzisiaj taka akcja. Gruberujemy prawie cały dzień. Pole łącznie około 8-9 hektarów. Po pszenżycie tam po owsie założyłem nowe łapki. Łapy wielkie do grubera. No teraz trochę zapotrzebowanie na moc się zwiększyło, ale Rusek robi swoje. Także jest już godzina około 21. Mamy klimacik. Jeszcze tylko sobie sprawdzę, jak ze światłami jest. Tutaj jest dobrze, ale tutaj chyba... A nie, oba świecą. Wydawało mi się, że prawie nie świeci. Ale jak świeci, to elegancko. O tak. Musi być to. W Rusku musi być. Światła z tyłu są. Robimy po ciemku, żeby kierownik nie widział, jak bardzo dajemy po dupie Ruskowi.
Ty wiesz, jaka to jest droga rzecz?
Jedziemy z prędkością 0. A nie, nie działa. Z prędkością 8 do 9 na godzinę. Przepalić. O, to też. Jak to się pali? O! I jest dyskoteka w środku już. Żniwa u nas zakończone. Mamy 6 sierpnia. Wszystko pozbierane, słoma tak samo. W miarę szybko w tym roku poszło. Ale można się teraz zabierać za ogarnianie do następnych zasiewów. Trochę z drona ponagrywaliśmy żniw. No dużo nie nagrałem, bo już zgona miał dron, ale coś tam się nagrało. Także o, coś twardego musiało być. Chińczyka za głowę złapaliśmy chyba. Bardzo dużo filmów jest, regularnie będą wrzucane, na zapas jest dużo nagrane. Aktualnie jest nagrane chyba aż 5 kombajnów, czy 6, ale to chyba jeszcze nie wszystkie. Także jakaś różnorodność będzie, bo w tamtym roku były tylko 2 bizony. W tym roku bizonów będzie trochę więcej, a i nie tylko bizonów będzie.
Ale tutaj klimacik nam się zrobił po ciemku, robota to jest to. Gorzej jak ten chuj mi się zapowietrzy, to dopiero będzie. Po ciemku z telefonem ja to świeczką to se mogę poświecić jedynie w kabinie. Nie no, chyba się nie zapowietrzy.
Raczej nie.
Rusek też w ostatnim czasie przeszedł parę remontów. <coughs> Najważniejszy remont jest tutaj, jest radio. Wyciszone jest, bo oczywiście YouTube zaraz zablokuje mi wszystko, bo muzyczka leci z radia. Także najważniejszy remont przeszedł Rusek. Można posłuchać już sobie muzyki. Tylko trochę lipa, bo za ciche radio kupiłem. Trochę przyciche jest, no i chyba będzie trzeba zmienić, ale na razie może być, może być. Tutaj zegary mi się bardzo podobają. Ładne kolory. Wczoraj akurat skończyliśmy tutaj prasować. Był piąty wczoraj sierpnia. Czwartego skończyliśmy ciąć. Wczoraj właśnie piątego było sprasowane już. Prasą zrobiłem chyba w tym sezonie coś ponad 400 bel. Miałem okazję więcej, ale już szkoda zdrowia. Także pozbierane dzisiaj zostały belki i można napierać dalej. A właśnie, jeszcze mi się przypomniała taka historia co do tego drona. I to prawie, że obok tego pola, co dostał zgona, to się zdarzyła ta sytuacja. Nagrywałem właśnie tutaj cięcie i tak sobie latam tym dronem i tak obkrążam kombajn i tak patrzę, coś mi miga przed tą kamerą ciągle, tak przelatuje. I zanim się zorientowałem, że to były liście, to dron już wpadł w te krzaki. No i oczywiście zerwało połączenie. <clears throat> Zerwało połączenie. To ja już lecę tam, mówię, kurde, to żem się nacieszył dronem, dopiero co wrócił. A już może być kolejny zgon. Mówię, jak jest na drzewie, to go nie ściągnę, chyba że kombajnem podjedziemy. No ale podchodzę do tego drzewa, patrzę, leży. Podniosłem, dalej leciałem.
A to dlatego ta lampa tak słabo świeci na tą stronę. Ja nie wiem, co autor miał na myśli, ustawiając ją tak. No. Teraz to ta. Teraz to ta. A, już wiem, od czego ten przełącznik jest w środku. Od to tych lamp. O, teraz świeci ładnie z tyłu nam. Przedtem jak w niebo patrzyła, to ciężko, żeby oświetlić gruber. Dobra, także będę się z wami żegnał. Widzimy się już niedługo. Teraz będzie pełno filmu. To ja sobie tutaj jeszcze pojeżdżę trochę. Jeśli byście chcieli takie filmy właśnie po ciemności, że tak powiem, to piszcie, dajcie znać. A ja już będę się zbierał, kamerkę zostawię włączoną. Może coś ciekawego się jeszcze stanie. <laughs> I widzimy się w następnych filmach. Także na razie!